Profesjonalne animacje w kilka sekund to możliwe dzięki narzędziu Hera Video. To nowe narzędzie AI, które pozwala tworzyć profesjonalne animacje i infografiki z samego opisu tekstowego. Wystarczy, że precyzyjnie opiszesz, czego potrzebujesz, oraz dostarczysz jakieś materiały wejściowe, np. swoje logo, a Hera zrobi całą robotę za Ciebie. Co ważne, Hera pozwala nie tylko na generowanie animacji, ale również na ich edycję. Możesz zmieniać kolory, styl, tempo, a nawet dodać własne logo. Aby wygenerować animację, wejdź na stronę hera.video i zaloguj się. Następnie opisz, co chcesz wygenerować. Możesz wrzucić bardzo szczegółowy scenariusz. Powyżej możesz wybrać długość trwania animacji, rozmiar, możesz też wgrać zdjęcie lub wideo, które ma zostać wykorzystane w animacji. Na przykład logo Twojej marki. Możesz też wgrać audio, font lub plik CSV. Przykłady wykorzystania narzędzia to tworzenie wstawek do wideo, wizualizacji, elementów prezentacji, intro do filmów, animowane podsumowania danych, krótkie reklamy produktowe, dynamiczne posty na social media, animowane cytaty, a nawet wizualizacje wyników ankiet czy raportów. Jeżeli chcesz więcej praktycznych porad i narzędzi AI ułatwiających pracę, obserwuj nasz profil.